O micie niezależności w biznesie. A kiedy zapytasz się, dlaczego ktoś założył własną firmę, to dowiesz się generalnie dwóch rzeczy. Albo dlatego, że musiał, bo to był warunek bycia zatrudnionym, bo tak de facto większość ludzi zakłada na przykład własną działalność gospodarczą po to, żeby pracować dla kogoś innego, czyli po to, żeby być na etacie. Albo druga wersja to jest to, że chciał być niezależny. I teraz ja oczywiście rozumiem, co miał na myśli mówiąc słowo niezależny, no, chociażby dlatego, że sam nigdy dla nikogo nie pracowałem, ale tu pojawia się Jedna z najbardziej groźnych pułapek, jeden z najbardziej groźnych mitów w biznesie. I to jest mit, cudzysłów, niezależności. No powiedz mi, czy kupujesz samo od siebie? Albo czy drukujesz swoje własne pieniądze? Nie? To znaczy, że nie jesteś niezależny. To jest jeden z największych kłopotów przedsiębiorców, z którymi pracuję. To jest ta iluzja niezależności, bycia indywidualistą, który nie potrzebuje innych. Po pierwsze, i to jest rzecz, która jest oczywista, oznacza to, że nigdy nie rozwiniesz swojego biznesu, bo nie da się rozwijać biznesu samotnie. Biznes pomagają rozwijać inni ludzie, twoi klienci, którzy kupują i pracownicy, którzy pozwalają ci być w wielu miejscach jednocześnie, dlatego że twoi pracownicy w pewien sposób pomnażają cię. Apple, 98 tysięcy zatrudnionych. Microsoft, 128 tysięcy pracowników. Berkshire Hathaway, czyli spółka matka inwestora Warrena Buffetta, który na pierwszy rzut oka zajmuje się jedynie czytaniem gazet wyników i prospektów ponad 300 tysięcy pracowników. Oczywiście to nie chodzi, że te 300 tysięcy osób pracuje bezpośrednio dla Warrena Buffetta, nie, ale to są ludzie, którzy pracują w sposób pośredni dla niego, po to, żeby mógł mieć biznes taki, jaki ma. I gdyby te same wyniki dało się osiągnąć 50 tysiącami pracowników, to zapewniam się, że 300 tysięcy osób nie byłoby zatrudnione. Tak więc bycie samotnym kowbojem kosztuje realnie pieniądze koszt alternatywny. Druga przyczyna, to jest dla którego ten mit jest tak groźny, i to jest dużo groźniejsze niż pierwsza rzecz, ponieważ to zagraża bezpośrednio przy życiu biznesu. Zatem druga przyczyna jest taka, że ludzie ci nie rozumieją, że to inni ludzie mają wszystko, czego ci potrzeba. Powtarzam, to inni ludzie mają wszystko, czego ci potrzeba. Chcesz pieniędzy, wpływów, rozrywki, seksu, władzy. To inni ludzie muszą Ci to dać. W przeciwnym wypadku, albo zostaniesz ze swoim chceniem, albo zostaniesz przestępcą. Świat, który nas otacza, jest światem wzajemnych zależności. Naruszenie tego systemu może być może być skuteczne jedynie krótkotrwale. Jak powiedział OSHO, życia nie da się zgwałcić. I skrajni optymiści powiedzą ci, że wszyscy jesteśmy jednością, skrajni pesymiści powiedzą ci, że wszyscy wykorzystujemy się nawzajem, ale tylko skrajny idiota może powiedzieć, jestem absolutnie i całkowicie samowystarczalny, nikogo i niczego nie potrzebuję. Dlatego tak bardzo ważne są umiejętności interpersonalne, szczególnie umiejętność sprzedawania. Dlatego, że będziesz musiał udzielić komuś pomocy. Ta pomoc w postaci twojej usługi czy twojego produktu. A ten ktoś wyrazi Ci swoją wdzięczność w postaci pomocy zwanej pieniędzmi. Jeszcze raz powtarzam. To, że zapłaci Ci pieniądze jest okazaniem Tobie wdzięczności. Za to, że Ty okazałeś swoją pomoc. Ty pomagasz im, oni pomagają Tobie. Jeśli ten ktoś nie chce zapłacić wcale, albo nie chce zapłacić tyle, ile uważa, że ci się należy, to znaczy, że trafiłeś na kogoś, kto albo totalnie nie potrzebuje tego, co masz, albo nie umie okazać wdzięczności, a w obu przypadkach poszuka sobie kogoś innego. Nie jesteśmy wyspą, wszyscy działamy wyłącznie w interesie własnym, cokolwiek akurat to w tej chwili dla nas oznacza i na całe szczęście ktoś to potrzebuje czegoś, potrzebuje również kogoś, kto mu to zapewni. Więc egoizmy kupującego i sprzedającego łączą się w wspólny interes, a ponieważ ten, kto potrzebuje nie ma obowiązku podnosić ręki i krzyczeć głośno, że potrzebuję. Podnoszenie obu rąk, podskakiwanie i krzyczenie, zobaczcie co wyjątkowego mam, jest Twoim obowiązkiem. A nie da się tego zrozumieć, jeśli żyje się w micie samowystarczalności i wyższości własnej. Dlatego tylko idiota może powiedzieć: Jestem całkowicie samowystarczalny. To był Rafa Mazur, marketingnastyrydach.pl. Na Facebooku znajdziesz mnie na facebook.com łamane przez marketing na sterydach. Pozdrawiam i do usłyszenia przy okazji następnego wpisu.